Cześć wszystkim, ja jestem Pandzia, ze mną jest Admirałka.
Jamson?
I witamy was w pierwszym odcinku. Kurwa, jak to się wychodziło. Eee. <laughs> W Stardew Valley, w serii, której zaczynamy wspaniałą serię. Serii, w której tak, maśle maślane. Wspaniałej serii, którą zaczynamy na naszym kanale. Znaczy, moim kanale została w to wkręcona. Tak.
Hehe.
Także witam was serdecznie na... Ale ty masz tu porządek?
No co dopiero...
Piękny... Pięknej farmie admirałki. O kurwa, mamy dwa chałupki.
Ej, a dziwnie.
Dziwnie.
Okej, można i tak.
Aha. Czyli w razie było jakby hop chciał dołączyć, to będziemy jeszcze dla, nasze, dla naszego wspólnego chłopa. <laughs>
<laughs> Tak.
Tak, także ten. O, jak fajnie, mamy prawie te same te stroje.
No faktycznie, tylko ty masz spódniczkę.
Ja mam shorty. <laughs> Haha, shorty.
A.
A, gdzie?
A.
A, no, to nie.
No ale w każdym razie wielkie umysły myślą podobnie.
Tak. <laughs> Jak przykaz, przy, poprawne małżeństwo, ten... Myślimy tak samo.
Od razu zmieniam kolejność w tym.
Tak, czekaj, bo ja może bym czas ustawiła, nie? Mm, to jest ten, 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 ten. Ja to jestem w ogóle przygotowana bardzo. Ale robię sobie tak. Dobra, żeby to po dwadzieścia pięć minut miały. E, tu.
Dobra, pozbierajmy trochę surowców.
Mhm. Ty jest facetem?
Tak?
Bierz mnie. <laughs>
<laughs> Ja, ja będę romansować facetów. Musi być trochę, wiesz, raz dziewczyna, żeby życie miało smaczek, raz dziewczyna, raz chłopaczek, nie?
Gimme, gimme mo. A, a w sumie... <laughs>
<laughs>
No powiem ci... A no tak, trzeba, życie trzeba sobie urozmaicać, żeby nie było za nudno. To właśnie, to czekaj, to powiedz mi, gdzie tutaj stawiamy... Nie wiem, tutaj ten wykopki na...
No myślę, że na razie tutaj, nie? Tak podstawowo, żeby mieć bliski dostęp do tego.
No to dobra, to, to, to jadę z tutaj, tak o, tu, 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 tu.
No to możesz właśnie zrobić...
O, świetnie mi idzie.
<laughs>
Pięknie to poszło, nie?
No trafić to ty nie umiesz.
I dlatego dobrze, to nie ja muszę trafiać w dziurki. <laughs> Bo to by to się źle skończyło.
<laughs> Oj tam. W ogóle nie grałam od wyjścia nowego patcha.
Hmm. A coś tam się pozmieniało, nie pamiętam co.
No właśnie, więc jestem ciekawa.
No kurwa.
Jezu, trochę tego dochodziło, podchodziło.
A, bo ja mam... Kurwa.
<laughs> Co się dzieje?
Nie trafiam tam, gdzie chcę.
Wielkie to pole robisz? Mam tylko piętnaście nasion, <laughs> kobieta.
To ja mam trzydzieści. E, tu! <laughs> A łącznie mamy trzydzieści.
A no tak, bo ty też masz.
No właśnie, nie dyskryminuj moich nasionek. Są piękne. No, no. No i chuj.
Nie.
<laughs> Dobra, czekaj.
Pojedź w dół tym. Mój perfekcjonistyczny umysł się odzywa.
Czekaj, ja mogę...
Jeszcze, jeszcze raz.
O, dobra.
Dobra, starczy.
O. No i widzisz, widzisz, jak pięknie poszło. Teraz oleję na to wszystko.
<laughs>
<laughs>
Ale co to?
Podnieś nogę i nie żałuj se. <laughs> O.
Dobra.
Ogólnie co możemy powiedzieć o kanale? Na kanale jeszcze wskoczy na pewno Diabolo z jeszcze jednym panem.
Jep. Ile się zgodzi?
Tam. Wi- no kurwa, wiedział się z kim związał.
Coś sobie nie wyjścia nie ma.
<laughs> Widzia, jak ja to widziały, gały co brały. Nie ma odwrotu. Co to mam właśnie? A. Ta pipolki i ten, dobra. A właśnie tej, bo jeszcze mam jakieś nasionka tutaj. Dobra, czekaj, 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 czekaj.
Jakie nasionka?
Dzikie nasionka.
Aha, te kwiatów pewnie.
Mixed seed, no. No niech sobie będą.
No w sumie można. To weź jeszcze do, do końca to dojedź.
No właśnie tak myślę.
Wiesz co, mogę ci dać te nasiona? Czekaj.
Możesz mi dać.
Yes.
O, i serduszko między nami urosło.
Czekaj jeszcze raz, bo mam jeszcze jedne.
O, będzie coś tam w nocy chyba. <laughs>
<laughs>
To już dojadę do końca, jakieś nasiona się najwyżej kupi.
O, no spokojnie.
W końcu Pires... Pire... Chyba obsługuję ten sklep jeszcze.
Pier. Pier? Co jak uta?
Ja na niego mówię pire ziemniaczane.
Pire. Może być i pire. W sumie.
Czekaj, jak to było ten? A, to był ten. Dobra. Te fibery na razie sprzedawać, czy nie sprzedawać ich?
Eee...
To na pewno sprzedam żołędzia. Przede wszystkim to by się nam przydała ta
Co?
ee, skrzynka.
O fuck, ja już energii nie mam. Ja już nic nie zrobię.
Masz drewno? Masz drewno?
Eee, mam drewno.
Rzuć mi drewnem.
Czekaj chwilę. A może ja chcę zrobić?
Ale to rób skrzynkę. Chcesz drewno?
Nie mam. Starczy mi. Na razie ją tu położymy.
P, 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 P.
Aha.
Dobra. <clears throat>
Okay. A czemu wszystkie swoje narzędzia wrzucasz?
Bo, bo mnie wkurwia, że miejsce zajmują. <laughs>
<laughs> Okej.
Chcę potem do skrzynki pójdę. Ja mam to coś do zebrania. O, jest. A to na pewno to sobie zostawimy, to się dodaje do tych, tych duszków z boczuszków.
A. W sumie kosę też na razie odłożę. Tylko też.
Bum, bum, bum.
Dobra, idziemy, bo ja już tak nie mam energii.
A. No to chodź.
Więc chodźmy może poznać ludzi.
Ludzi. Mhm. O, to ja też mam końcówkę.
Będzie takie YOLO bitch.
O, twój mąż idzie.
Harvey! Harvey!
Goń go! Bierz go!
No! Chodź tu! Chodź.
Bie bierz go, tygrysico!
Ryle. Chyba zamknął mi drzwi przed ryjem. <laughs> Poszedł.
<laughs> Kuźwa. Ty, a jakie chcę nasionka u Piresa?
Mm.
Aha! O chuj.
Piraso też nie ma. Siema.
Pires za ladę.
No właśnie, idź sprzedać nasionka.
No. Potrzebuję money, money, money. Chodź tutaj. Lala. Laska zawijać się pod paska. <laughs>
<laughs>
Dobra. Idziemy dalej.
Ty! Wyłaź z pokoju.
Weź nie saku, bo jeszcze raz posądzą o coś.
Stary, posuń się.
Swoją swoją grubaśną...
Pupę.
Tak. A bo to wieczór już jest. Mm. No.
No tak, w sumie jest siódma.
No. No welcome, welcome.
W salonie ktoś jest? Ciekawy?
O, dużo ludzi jest.
O! Shane jest, widzę. Mogę pogadać.
Chodź tu, lala. Dobra, chodź tutaj Shane.
Szkoda, że Kowala nie można romansować.
Mm. Mm. Dam tego...
Kowal...
<clears throat>
Kowala bym sobie zromansowała.
Ja wiem, bym... dzięki temu bym miała darmowe geodetki.
Hmm.
A propos kowala. <laughs>
O właśnie. O,
A jak? Odesz to, odezą się nożyce. Tak jak włam do dziadków robię. Aha. Aha.
Co?
A co zrobiłam? Włam? Mm. Dobra, idziemy na plażę. Może jakąś ładną.
Okej, bo ja tu kwiatki zbieram.
Może jakąś muszelkę znajdę.
Mm.
Mm. <laughs>
<laughs>
Albo robaczka chociaż. O, jest muszelka.
Czekaj, idę do ciebie.
Chodź do mnie. Chodź.
Wait for me.
Poczuj się swobodnie.
He.
Mm. Ale ja robaczków nie widzę. A tutaj musimy trzysta drewna, nie?
Chyba tak.
Yep.
Ej, mój żołądek jest jakiś, znaczy mój brzuch jest jakiś pojebany, wiesz?
Czemu?
Zjadłam spaghetti. Zrobiłam sobie przerwę, zjadłam loda z bitą śmietaną. I on jest kurwa dalej głodny.
Aha.
No chyba chcę nadrobić to wszystko żarcie, którego nie, mieliśmy, nie mogłam jeść, bo mnie brzuch bolał.
Może?
A na pewno nie teraz. Jemy tymi ratami.
Ale no idziemy, no.
O.
Nie chcą nas tutaj, to...
To nie.
Wszyscy spać poszli. Co to jest? Co to jest? Jest dziesiąta dopiero.
Kuźwa.
Przecież to wczesna godzina.
Kurde. Nie wiem, czy to jest klub emeryta, ale no bez przesady. <laughs>
Dobra, znalazłam tego... Chciałam powiedzieć dandofila.
<laughs>
Dandofila.
Ja też to, to będzie.
No kwiatek w każdym razie. No ten kwiatek.
O, pięknie.
<laughs> I nie wiem, czy go sprzedać? Sprzedać chyba, nie?
On się tam nie liczył do tego, nie?
Yy, liczył się chyba.
To wziąć.
Ale no one, no to jeszcze znajdziemy ich trochę.
No dobra.
Dobra, idziemy spać.
Mogę z tobą?
Nie wiem.
Ja się pytam cię, czy mogę z tobą. Ty, a pogodę sprawdziłaś?
Tak?
Jutro jak?
Nie pamiętam.
<laughs> Czyli na zasadzie domyśl się.
Tak. Trzeba samemu sobie było sprawdzić.
<laughs> Kurwa. Kuźwa mać. I taka gadka z mężem. Nagrywa, nagrywa, dobra. Uff.
Dobra, wstajemy.
Koniecznie? No już się spało.
Już. Już sprawdzam.
No jutro jaka?
Na jutro będzie cały dzień padać.
Oj, bardzo dobrze.
Ale dzisiaj e, duchy są bardzo szczęśliwe, mamy duże szczęście.
I ja mam odblokowanej ko kopalni. <laughs>
Dobra. E, ale to tylko do kopalni się liczy, czy na przykład do znajdowania rzeczy też?
Właśnie nie wiem, tego nigdy nie mogę zapamiętać. A pójdziemy w plener.
Okej, musimy dzisiaj iść do tego sklepu Fiera.
Mhm.
I e, może w sumie na, mm, na plażę, W sumie.
Mhm. Do Willego, nie? Dobra, mamy podlane.
A? Aha, widzę, że te kwiatki, dobra, to następne jak znajdziemy.
Mhm.
No chodźmy w sumie. Tak z samego rana dzisiaj.
Da, o, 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 o.
O, jest warzywko.
Chcesz zebrać?
No może. Jej!
O, dan, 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 dan. Dendofil jest.
Ten, ten defil?
<laughs>
<laughs> My jego się zostawi, bo jego nie mamy, a to jest chyba do tego centrum potrzebne.
Mhm. Centrum Pomo- Pomocy Społecznej. <laughs>
To jest chyba jeszcze zamknięte, nie? Jakie mają?
Ty, jest coś nowego. Faktycznie, bookseller będzie.
Gdzie?
jedenastego, zobacz na kalendarz. Tego nie było.
O, a co to są te gwiazdeczki przy tych trzech dniach?
Ty właśnie nie wiem, to jest jakaś nowość.
Ciekawe. O, ale to czekaj, to w tym widzę, że Pier ma... A nie, to jest Pier.
O, dziewiąty.
Ej, Alex! Alex! Siema, ziom. What's up?
Zagaduj go, jedę okryć babcię.
<laughs> Okej. Takie, a, no słuchaj, wiesz, tak jakby tego.
<laughs> No i tamtego, nie? <laughs>
Nie, nie, nie żeby ktoś właśnie właził do twojego domu i twoją babcię chciał okraść.
Powiem że ty tam w ogóle z dziadkami się przywitałaś?
Nie. <laughs> Już idę, czekaj.
Bik. Chciałabyś się zacząć bikini, no wiesz co? Świntuchu ty.
Siema, babcia. Masz ciastka?
Okej.
Dobra, co my, kogo my tu jeszcze mamy?
O! Siema mały!
O.
Łap dzieciaka! <laughs>
O, ten burmistrz wyszedł. Chodź.
A my go mamy znajomego.
Tak?
No tak, no bo go pierwszego poznajemy.
Aha.
O, dziecko jest, dziecko!
Hi. O, siema.
czternaście na dwadzieścia osiem.
Idziemy na plażę.
Ty czekaj, jeszcze do Kantera pójdę.
Aha, no mi tu właśnie cutscenka z Willem się zrobiła.
To idę do ciebie.
Dawaj wędkę, a nie.
Bez smyrała go wędeczką.
Yep.
Apa. Niech se leci cutscenka.
Bamboo pole. Jej! Możemy teraz łowić ryby.
Dobra.
Mhm. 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 O, święta wędka! <laughs>
No tak, to była minigierka przy tym, przy łowieniu, nie?
Mhm. Właśnie widzę, jak tam się bawi z tyłu.
Tak. Stop, stop, stop! Weź to, bo jest ten, jak mu tam, jak ci było? E Elliot.
Prezencik. O.
Elliot wyszedł ze swojej chaty.
Trzymaj go, trzymaj dziada, trzymaj go! Łap go za nogę, łap go za nogę, gryź, gryź!
<laughs> Jest tu, stoi!
O. Dobra. A na plaży nic nie do zabrania?
Złowię, no właśnie nie ma, pusto jest. Złowię sobie jedną rybę i pójdziemy do, pie- do tego, jak mu tam.
Hmm. Bierę.
Mać. Zapomniałam, jak się łowi te ryby.
Chyba tutaj nie mogę.
Jej! Pierwsza rybcia. Dobra. Idziemy po nasiona, nie?
Mhm.
Raczej wiele to my nie kupimy, ale...
To idź wybieraj, szefowa. Ja bawię się z rybką.
Okidoki.
Sardynka.
A ja mam anczowi.
Mm.
Cokolwiek to nie jest.
Jakaś fikuśna rybusia.
Dobra, y, co mamy? Kupmy może kalafiorka. Niech będzie.
Herring. O, złoty herring mam.
Trochę się z kasy wycwanimy, <laughs> ale niech będzie.
A to. Zwróci się. Masz już tylko cztery... O.
Już nie mamy nic.
No właśnie widzę.
Ale mamy rybę, rybę sprzedamy, więc będzie coś.
Mhm.
Dzień dobry.
Ty, a złote ryby te sprzedawać, czy lepiej nie?
Jakie zło złote?
Bo ja mam ze złotą gwiazdką i srebrną.
Ufa, tej, kobieto.
Hmm.
To żeś poszalała?
No nie? Chodź, jest maru w tym. U doktora.
W sumie sprzedaj, bo zanim i tak od, odblokujemy centrum, to...
Znaczy, no, ale zanim dojdziemy tam dalej, to...
No właśnie, a na razie kasa się w sumie przyda. Się złowi na nowo.
Mhm.
Skoro masz takiego farta do łowienia, to...
Mm, mm, mm. Mm, mm. Ciocia Pandzia dobrze łowi.
Właśnie, może ja Herweja. Znowu zamknięte! God damn it.
Jak ty mnie? Nie mogłaś do niego wleźć?
No nie, do trzeciej jest. Do trzeciej ma otwarte. A jest trzecia trzydzieści.
Ale się...
<laughs>
Nie, ty świnia.
Ja mówię,
No nie współpracuje ze mną, no.
niewychowany szczur.
Dobra, no to nie wiem co, połówmy ryby, nie? Żeby trochę kasy zarobić.
No ja, po, ja pokopię trochę drewna, żeby tam to odblokować, wiesz?
Aha, tak, tą, tą kładkę.
Mhm. Póki mam jeszcze energię, siłę i zdrowie.
Spoko. Naprawdę, picie. W sumie może te nasiona pójdę zasadzić.
No w sumie mogłabyś. Zawsze to szybciej będą rosły.
No właśnie, to złowię tą rybę i pójdę. No come on. Come on, come on.
Dawaj, dawaj. A ja mówię, dobrze tą grę zrobię na multiplayer, bo się przyjemniej gra.
No, fajnie, nie?
Mhm. Samemu to wiesz, niby coś ogarniesz, ale to się zaraz nudzi.
Zawsze. No. Sunfish.
Mm.
O, siema, to jak tam? Hayley? Hayley.
Mm.
Dobra. Idę posadzić te nasionka.
A, teraz mam szybkość normalnie dziesięć na godzinę.
Bo to akurat teraz kwiatki wszędzie rosną, nie?
Mhm.
Jak ja mam pełny ekwipunek już.
O, ja mam ten liścik miłosny.
O.
Mm. Ciekawe od kogo.
Fuck. Yy. Yy.
A, tak, od Willego, że można tam.
Muszę jakoś tam przejść. Dobra.
No, na ciebie czeka, aż ten przyjdziesz. Na spokojnie do tego do łóżka, bo jestem bez sił.
Aha, spoko. Jestem obecnie. Ja mam jeszcze całą energię, więc yy, wezmę to ogarnę, nie?
To będę patrz, jak to ogarniesz. O, tro o trochę, a trochę mi się energii zwróciło, lol.
Tak?
No.
Myślę. A jesteś w stanie podlać ten?
Chyba tak.
Starczy ci? Czy nie bardzo?
Powinno. No i elegancko.
To jeszcze te trzy.
A jutro będzie już ten. Padało, to nam podleje to wszystko. Dobra.
Dobra, no ja mam jeszcze pełną energię, więc ja tego drewna pozbieram. Ile tego zebrałaś?
sto czterdzieści dziewięć mamy.
Dobra. Nie marnować w sumie energii.
O, jaki ty silny mężczyzna jesteś, admirałka. Mm. <laughs> Ale mogłam się to robić bez koszulki. <laughs>
You have, you get some new ideas to sleep on. Okej, ciekawe.
Why not? Mm. Ty mój menie, ty. <laughs> O bo...
Można i tak!
<laughs> A, no nie, no można się bawić.
Ojej.
<laughs>
O, mam akurat sześćdziesiąt dziewięć drewna.
Mm, moje ulubione. <laughs>
O, nieźle. Nieźle.
Myślę, że się położymy i będziemy kończyć ten odcinek. I od razu zabierzemy się jeszcze za jeden.
Daj mi tylko se się wycackać z całej energii.
Cyckaj ją. O tak, właśnie w ten sposób, maleńka. O tak. <laughs> Ja od razu dam oznaczenie plus osiemnaście, nie?
Już. <laughs> No przyda się. Dobra, idziemy.
Chodzę mną pod kołderkę. Mm. Ja dam grochóweczkę. <laughs> Ja pierdolę.
O, poziomik.
trzysta pięćdziesiąt. Dobra. To w tym miejscu romantycznie w łóżeczku razem z admirałką żegnamy was. I cóż, zapraszam do subskrybowania, lajkowania, obserwowania i zapraszam na kolejne odcinki.
Bye bye.
Trzymajcie się cieplutko, pa!
Bye.